Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Zaraz pokażę Wam, jak namalować taki śliczny obrazek. Będziemy do tego potrzebować białej kredki świecowej oraz farbek akwarelowych i trochę wody. Zaczynamy od białej kredki świecowej, którą na białej kartce papieru rysujemy obrazek. Musimy rysować grubymi liniami, żeby było potem dobrze widoczne, dlatego też musimy mocno przyciskać kredkę. Oczywiście teraz praktycznie nic nie widać, ale nie szkodzi. I obrazek gotowy. Oczywiście nic nie widzicie, ale cierpliwości. Teraz nakładam na niego farbki akwarelowe. Trzeba nałożyć dużo farby, ale też dobrze rozwodnić farbę. Tutaj mam fioletowy i niebieski. Zaczynamy od fioletowego, dobrze rozwadniamy i tutaj będzie się nam już coś pojawiać. I już widać pierwszy kwiatek. Teraz zmienię kolor, wezmę niebieski i będę malować na niebiesko. Ważne jest, żeby dobrze rozwodnić farbę i też, żeby kolory nie były za ciemne. I widać tutaj kreski. Tutaj widać kolejnego kwiatka. I znowu mamy kreski.
I praktycznie nasz obrazek jest gotowy. Teraz zostawiamy go do wyschnięcia. I naprawdę ta technika mi się podoba. Mam nadzieję, że Wam również. Jeśli tak, to zapraszam do lajkowania tego filmiku. Zapraszam Was również do subskrybowania naszego kanału i oglądania innych naszych pomysłów. Cześć!